Na na się. No pójdzie, tak? dobra, okay. no Dziękuję za interwencję. Sławek, jak? Masz już się. Nie, że masz makijaż, masz super na twarzy, nie? Nie, to, to taka moda teraz. jestem tak mają. Wszyscy idą za tym względem młody. 115! Brawo Może koledzy z samochodu 115! Wszyscy mamy taki sam makijaż. How is going? Okay. How is going? Dobra, okay. good. <laughs> Tiers, hein. Je sais pas comment on dit, mais. Le Spoke Le Spoke Couche hein? Couche <laughs> Dust Dust Couche Le Spoke of the Hug <laughs> <laughs> Hein Ouais Dommage <laughs> qu'on aurait une belle pénalité parce que le premier tour les y a des ordinateurs à la dernière C'est vrai qu'on va voir mais deux, mais c'est bon parce qu'on a tourné on va analyser la trace. Euh, parce que euh, joue, le jaune qui nous, nous a.